Dobra. Cześć, siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj akcja szybka z azotem w pszenicę lecimy. Ja prosto od tej Zafiry, kto nie wie o co chodzi, odsyłam do shorta. Pod namową właśnie Mateuszka, to on jest tutaj głównym sprawcą tego zamieszania. Walimy dzisiaj nawozy. Vlad jest już spięty z rozsiewaczem, grzeje się. Alfa oczywiście jak zwykle w transporcie. Mamy saletrzak tutaj kupiony za... Pokażę wam, co będę takim fletem na pletem, nie będę, bo... Proszę bardzo, o, tu mamy saletrzak, saletrę mamy w stajni, ładujemy w system worek taki, worek taki, worek taki, worek taki. Umieszamy dwie takie piękne jegomości i walniemy to na pszenicę. Także lecimy z tematem jo. Dobra. Mateuszek będzie odpowiedzialny za mieszu, mieszu. Śnij po całości trzeba było. To ogólnie jest ten najmniej przyjemny moment, bo właśnie ciężko zarobione pieniądze ładujemy tutaj, nie? To jest, to jest ten najmniej przyjemny moment. Chociaż Mateusz wcale nie wygląda na jakiegoś skonfundowanego i smutnego, nie? Bo coś za wesoło jest.
Bo nie moje pieniądze.
Też prawda. Dobra, i teraz standardowo, żeby wymieszać, poleci znowu worek. O, jest i babcia. Cześć babcia, pomachaj do kamery, szybko! Dobra, babcia macha do kamery. E, muszę babci wytłumaczyć, że jedziemy w nawozy, czekajcie. Dobra, e, zaczynamy! Pierwszy, ładnie wymieszany. Nie mogę powiedzieć, naprawdę Mateusz się spisał na złoto. Chłopak powinien być kucharzem, bo tak miesza jak zupę. E, pogoda jest taka w miarę dość ciekawa. Delikatnie zaczęło kro, e, kropić deszczem. E, ale to już przestało, więc jest fajnie, w miarę mokro. E, no i co? Jutro ma być bez, e, bezsłoneczny dzień, czyli ma się tak ładnie chmurać. Zobaczymy, co z tego będzie, nie? Przepalamy tego chrupka, bo po remontach niech się chłopak wykaże. No i tyle, nie?
Yy, I
I teraz tak delikatnie.
odpalaj. I full dawka!
Starczy?
No po co? O, i pięknie, dobra. I jest. Mateusz tutaj robi jako automatyczny otwierak hydrauliczny do zaworów na dole spustowych. Jak widzicie, walimy już drugi, drugi rozsiewacz. No jest nieco mokrzej niż myślałem, ale na swoje usprawiedliwienie powiem, że no nie wiedziałem, jak jest mokro w polu w Ostrowie. O i tak. Nie no, chyba jest spoko, nie?
Jest spoko.
Dolatuje. Troszeczkę się najbardziej martwię tamtym kawałkiem, bo tam jest dużo mokrzej. Zazwyczaj. I tam nawet widać, że tak słabiej to, to idzie, rośnie. Tu mu damy... O dobra, żeby pomiędzy nie sypać.
I szło i tak metal?
I tak poszło metr w, prze... w ten, w baryję, nie? Dobra, teraz tak tutaj się ustawimy. Tutaj tak widzę bardziej żółto jest, nie? Jak tak się przy...
Może trochę wymokło.
Tutaj jest dużo za... Tu jest chyba jakaś zawsze żyła wodna, bo tu zawsze jest woda. No i zaraz będziemy widzieć, co się będzie działo z Wladem, czy przy okazji nie nagramy wtopy tegorocznej.
Jakby ta zaraza była, no to wiesz.
Jakby co?
Jakby ta choroba jakaś była, to by bardziej było żółte, nie?
Ale tu widzę na przykład jest taki paseczek, nie?
No.
Tutaj lubi się tak to prze... przetegować, no ale dobra, walimy dalej. Aha, bo tu...
Stary, to jest gęsto posiane.
No tu jest gęsto posiane, tu się coś musiało wydarzyć. Ale nie wiem co. Okej, okej, okej. Jest okej, dobra, wystarczy na spokojnie. Pełna moc, tak, aha, bar- nie, bardzo ładnie, bardzo ładnie to zrobiłeś.
Nie musisz chyba sypać tak.
E, sypniemy trochę babci, nie?
A, dobra.
Nie będziemy e, brzydzić, bo i tak dolatuje spokojnie tam, gdzie już my sypali, nie?
Ale powiem ci, że może nie starczyć.
Nie mów takich rzeczy. Wystarczy.
Troszeczkę tylko.
Dobra, dobra. O i tak mniej więcej to wygląda. Kurczę, muszę zacząć chyba robić ścieżki technologiczne, bo <laughs> kurwa, powiem ci, jak, jak widzę te zygzaki moje, to daj spokój.
O tym siewnikiem zrobisz.
W G P S-a trzeba zainwestować.
A, oj, oj, oj.
Ale rzuć, ale nim miota, miota nim jak szatan. No to tam ładnie łapka na tym. Dobra, wyłączaj. Pięknie.
No i teraz wiesz, bajer z rewersem jest, to chłopie, pegi już, nie? Ale chłopie, takie udogodnienie.
Patrz to.
No nie, jest spoko, nie? Nie mam ani, wiesz, ani ojca nie mam, ani dziadka, no to nikt mi nie spierdzieli, że troszeczkę bruzdę zrobiłem, nie? A wy udało się znaleźć dzisiaj troszeczkę czasu, bo części nie przyszedł do tej Zafiry, no to wio, nie? Tu będę chciał wziąć tak, stary, nie wiem, na całe.
Na całe? Trochę do góry, nie?
No ja wiem, czekaj. No ja wiem, tak? Kurczę, na całe?
Pewnie weźmiesz.
Ale dam miodu, bo jest już ciepły silnik.
No to właśnie.
Dobra, masz tam, gotowy?
Jest troszeczkę może szkoda.
Dobra, w sumie. No i epa! Nawet, nawet za dobrze rzuca. Nie, jest okej.
Tak, jest dobrze. Jeszcze troszeczkę miodu.
Kurczę, troszeczkę ściąga, bo jednak bieżnik już nie istnieje teraz w kołach, ale no trudno, nie? No trudno. Mi się, mi się, mi się podoba. Ała, ała, bandyto. Jest spoko? Jest spoko. Dobra, zaraz będziemy zakręcać. Okej, dobra. Pyk. No i został ostatni przejazd, taki triumfalny wręcz. Już po zakończeniu akcji, e, co, ma, co, co, co wam pokazać? Już wam pokazuję. Rozsiewaczek jest przemyty, wszystko ładnie, traktorek też tam z tyłu jest ochlapany, żeby nawóz nie został. No kół nie myłem, bo cholerka, wiecie co, nie mam karczera e, w tym momencie u siebie. Znaczy, to jest skomplikowane, ale nie ma go na bazie, karczera, więc nie było, nie było w stanie jak umyć. No traktorek troszeczkę się ubrudził, ale no... No moment był taki, że trzeba było atakować. No co, no i pierwsze testy bojowe z dźwignią rewersu przeszedł. No i co? Mówiłem, że warto zrobić to siodełko, Mateuszek siedział jak la la la. No i co? No i pięknie jest, wszystko ładnie powyłączane. Drugi Wladi się przygląda. Tak, tak, ciebie też to powoli niedługo czeka, bo niedługo będziemy ruszać z siewami owsa. No to dobra, to dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się i do następnego.